O co chodzi w Pandora Gate dla osób, które nie wychowały się na YouTubie? Dla boomerów. Co? Kto to powiedział? Ale poważnie, wszystko zaczęło się od tego pana, Stuarta Bartona, pseudonim Stu albo Polski Pingwin. On początkowo nagrywał Minecraft już no dekadę temu. E, zgromadził naprawdę ogromną liczbę fanów. Był jednym z najpopularniejszych youtuberów w Polsce. Były często organizowane takie meetupy, czyli spotkania z youtuberami, na które przychodziła cała chmara dzieci, żeby tylko ich poznać. Z czasem Stuart postanowił iść w trochę inną stronę ze swoim contentem. Wzorując się na amerykańskim Teamie Ten, stworzył Team X. To był taki format, który zakładał, że grupa przyjaciół zamieszka w jednym domu i będą nagrywać śmieszne filmiki razem. To były wtedy bardzo popularne treści za granicą, świetny był odbiór, więc tutaj również e, próbował takiego formatu. Ważna sprawa, ten biznes influencerski jest już na tyle popularny, że ci najwięksi influencerzy należą do różnych agencji reklamowych. I Stewart również został współzałożycielem agencji Spotlight, do której należeli wszyscy członkowie wszystkich edycji Teamów X, bo ich było kilka, ale o tym za chwilę, ale teraz już również i inni twórcy należą do tej agencji. No ale dobrze, powstał pierwszy Team X, Stewart był tam również członkiem i założycielem. Do pierwszego Teamu X należało sześć osób, jeśli liczyć małego Xaviera. Jedyna osoba, która była tak naprawdę popularna przed założeniem tego projektu, to był Marcin Dubiel, no i Stewart. Ten pan wyżej, Kacper Błoński, on był znany, bo występował na filmikach Blowka, no ale to tam miał jakąś grupę odbiorców, nie był tak serio, serio znany w internecie. Lexi to w ogóle coś tam sobie robiła na Snapchacie, ale też była bardzo mało znana, a Julka Kostera była tiktokerką. Wracając do Marcina Dubiela, on i Stewart praktycznie od początku swojej kariery pokazywali się jako przyjaciele. Wszyscy wiedzieli, że oni są najlepszymi przyjaciółmi. Podczas trwania projektu Stewart rozpoczął związek. Zaczął się spotykać z Agatą Fong, teraz jedną z najpopularniejszych influencerek w całej Polsce o pseudonimie Fagata. No nie jest tajemnicą, że ona zyskała popularność dzięki Stewartowi, ponieważ to on ją przedstawił na filmie, to on zaczął na swoim milionowym kanale zapraszać na jej Instagrama. Stewart miał również przyjaciółkę, Justynę Sukanek, która była kiedyś również jego współlokatorką. Sukanek sama przyznała, że była w nim zakochana bez wzajemności i musieli po prostu tą przyjaźń zakończyć. To jednak nie był jedyny powód zakończenia ich przyjaźni. Wszystko było w porządku, aż do momentu, gdy Fagata i Stewart zerwali. Wtedy to dostaliśmy zapłakanego live'a, na którym Fagata ostrzega inne dziewczyny przed nim, bo je skrzywdzi.
Po prostu uważajcie na tą osobę.
W międzyczasie zaczęły się problemy Teamu X, dlatego że Kacper Błoński chciał odejść, a był związany kontraktem. Powoli, powoli cały team się rozpadł. Jeszcze chcąc go ratować, tam w ostatnich już tygodniach działalności zaprosili do tego teamu Natsu, która potem w przyszłości będzie główną twarzą następnej edycji Teamu X. Stu sobie wrócił do nagrywania gier komputerowych i nagle pewnego dnia po prostu zniknął z internetu. Nic na to nie wskazywało, normalnie miał kanał, jeszcze tam prosił o zostawienie łapki w górę, no i zniknął, bez słowa wyjaśnienia.
Parę dni wcześniej, zanim była jego ostatnia publikacja filmu, Justyna Sukanek wstawiła takie story na Instagrama.
Przez pięć lat byłam okłamywana i ktoś okłamywał mnie na temat tego, czy zrobił komuś krzywdę. I to nie chodzi o osobę pełnoletnią, tylko o osobę niepełnoletnią. Chodzi o osobę, która miała bardzo mało lat. Jest mi strasznie przykro z tym. Bo gdybym wiedziała, to nigdy bym na czego nie pozwoliła po prostu. Jest mi po prostu tak źle. Jak mogłam żyć z taką osobą, jak mogłam tego nie widzieć, jak mogłam być tak zaślepiona.
Choć żadne nazwisko w tym nagraniu nie pada, to internauci zaczęli łączyć kropki. Zrobiła się z tego burza głównie na Twitterze, gdzie Marcin Dubiel bardzo bronił Stewarta. Pisał do Justyny Sukanek: zniszczyłaś życie mojemu przyjacielowi Stewartowi. Posądziłaś go o rzeczy, których nie zrobił, zgłaszałaś na policję. Justyna Sukanek dostała wtedy masę hejtu. Nie uwierzył w jej słowa nikt. Ci wszyscy ludzie, o których teraz mówiłam, nagrywają filmiki takie rozrywkowe, ale są też różne inne odłamy YouTube'a. Na przykład istnieje też coś takiego jak kanały komentary, czyli to są osoby, które zajmują się komentowaniem, jak sama nazwa wskazuje, tego, co się aktualnie dzieje w internecie. Pan, którego widzicie za mną, to bardzo głośne nazwisko Sylwester Wardęga, ale komentowaniem, a także newsami zajmuje się również Konopski. Chcę powiedzieć, że Wardęga już jak nagrywał film o rozpadzie Teamu X, mówił, że i Lexi, i Kacper Błoński, czyli członkowie tego pierwszego Teamu X, mówili mu, że mają podpisane umowy o poufności i dlatego nic mu nie mogą powiedzieć. Nie było to jednak powiązane z żadnym konkretnym tematem, tylko to, że nie powiedzą, nie dadzą mu żadnego komentarza do sprawy, dlatego że mają podpisane umowy poufności. Wardęga też czasem prowadzi transmisje na żywo, na których komentuje na bieżąco to, co się dzieje w internecie. I na jedną z takich trans- transmisji w maju tego roku zaprosił Fagatę, czyli tą byłą dziewczynę od Stewarta. W tym momencie nieistotne, co się dokładnie stało, ale jeden youtuber oskarżył Fagatę o zdradzanie Stu, Stewarta i ona o tyle się, na tyle się zdenerwowała, że musiał Wardęga zakończyć tego live'a. Z relacji Wardęgi wynika, że kiedy odwoził ją do domu, to Fagata płakała i opowiadała mu o tym, jak wyglądał związek ze Stewartem, o jego e, nietypowych preferencjach i to miało zainspirować Wardęgę do grzebania w tym temacie. Musicie wiedzieć, że Fagata nie jest osobą, która cieszy się sympatią internautów. Bardzo długo właśnie ona była oskarżana o to, że to przez nią Stewart odszedł z internetu, przez tego jej live'a zapłakanego. No i widzowie Wardęgi nie byli zachwyceni, kiedy zapraszał Fagatę na te streamy. No i we wrześniu tego roku ktoś napisał Wardędze na czacie krytykę na ten temat, że tam krosuje się z Fagatą, czyli zaprasza ją na swój kanał. I dopiero wtedy naprawdę się zaczęło.
Powiedział, że jest zdziwiony, dlaczego cały internet nie połączył kropek do tej pory. Co, gdzie, kiedy i dlaczego. Wardęga ma naprawdę ogromną widownię, więc wszyscy od razu zaczęli grzebać. Internauci połączyli czasowo odejście Stu z internetu z relacją Sukanek, w której płacze i mówi, że nie pozwoli osobie, która krzywdzi dzieci, być w internecie. Ludzie masowo zaczęli znajdywać jakieś dziwne screeny, jakieś brudy z przeszłości, jakieś niepokojące treści na kanałach, które do tej pory były dostępne, różnych twórców. Na TikToku dziewczyny zaczęły wychodzić i mówić o swoich doświadczeniach. W międzyczasie dziewczyna o ksywce Olciak dziewięć trzy udzieliła wywiadu, w którym twierdzi, że była grupa youtuberów, którzy wysyłali dziwne wiadomości do dziewczyn, którzy prosili o pikantne zdjęcia. Mówi, że to była grupa, ale wymienia z nazwy, z ksywki tylko Stewarta. W czasach, o których Olciak opowiada tutaj, ona miała czternaście lat i twierdzi, że w jednym z twórców była zakochana, wysłała mu swoje, sami wiecie jakie, zdjęcie i on je potem rozesłał do kolegów, co ją bardzo podłamało psychicznie. W tym wywiadzie stwierdziła, że miała przez to nawet próby S. Parę dni później Wardęga zapowiada, że wleci film jego na temat całej afery. I ten film po prostu poruszył całą Polskę. W tym filmie półgodzinnym Wardęga pokazuje dowody na rzekome kontakty Stewarta Bartona z nieletnimi dziewczynami. Te wiadomości są bardzo nieodpowiednie. Twierdzi również, że Marcin Dubiel o wszystkim wiedział i nawet pokazuje rzekome głosówki Marcina Dubiela i wiadomości z pewną dziewczyną. No i Wardęga zapowiada, że pojawi się jeszcze drugi materiał, tym razem na kanale Konopskiego. To jest Konopski. U Konopskiego film miał być na następny dzień, ale film Wardęgi wywołał takie poruszenie, że ten film, jak film Wardęgi pojawił się we wtorek, tak Konopskiego dopiero w niedzielę. Tym filmem zainteresował się nawet sam premier i prokuratura. Influencerzy zaczęli masowo wydawać oświadczenia w tej sprawie, w którym większość wygląda tak, że po prostu nikt nic nie wiedział. Aha, i jeszcze jedna ważna sprawa. W filmie Pandora Gate Wardęga wspomina również o Boxdelu. Wspomina on, że pisał jakieś dziwne wiadomości do jednej dziewczyny. Boxdel to jest obecnie naprawdę bardzo wielkie nazwisko. On jest włodarzem, był w każdym razie, federacji Fame M M A, największej federacji freak fightowej, w której celebryci, influencerzy idą się bić ze sobą. Nagrywał piosenki, był youtuberem i co najważniejsze, od niedawna współzałożycielem kanału Goats, między innymi właśnie z Sylwestrem Wardęgą. Oni nie dość, że byli kolegami, to jeszcze partnerami biznesowymi. Ważna rzecz również, że Goats, kanał Goats współtworzy również Kacper Błoński, który wiele lat temu należał do Teamu X. No i ma nadchodzić premiera filmu Konopa, w której, jak rozumiemy, ma być więcej dowodów na tą rzekomą winę Stewarta.
No i innych youtuberów. I nagle Wardęga podaje informację w swoich mediach społecznościowych, że publikacja filmu się opóźni, ponieważ jedna z dziewczyn wycofała się z tego, co mówiła. Co więcej, Wardęga zasugerował, że ta dziewczyna ma pojawić się w filmie Boxdela podobno. No i faktycznie Boxdel dodał film z wyjaśnieniami. No i faktycznie pojawiła się w nim Olciak dziewięć trzy. Ta sama, która opowiadała o tym, jak to było w tamtych czasach, kiedy miała czternaście lat i rozesłali jej zdjęcie. Z filmu u Boxdela dowiadujemy się, że to właśnie Boxdelowi wysłała to zdjęcie i Boxdel przyznaje, że on faktycznie to zdjęcie rozesłał, że oni byli sobą zauroczeni w tamtych czasach. Trudno dojść do tego, jaka była między nimi różnica wieku, bo Ola raz mówi, że miała czternaście, on miał dziewiętnaście, raz mówi, że oboje byli niepełnoletni. W każdym razie on ją tutaj publicznie przeprasza za rozesłanie jej zdjęcia i ona mówi, że jasne, że już to dawno mieliśmy przegadane. Co się kłóciło z tym, co mówiła wcześniej. Ten film spotkał się z bardzo złym odbiorem. Według relacji Wardęgi inne dziewczyny bały się opowiedzieć swoją historię, bo na Olciak po tym filmie spadł naprawdę duży hejt. Tylko że na nią hejt spadł z tego powodu, że po prostu nie pokrywało się to, co mówiła początkowo, a to, co mówiła później. Kończy mi się czas, a to jeszcze nie koniec. Widzimy się w part dwa.